Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie i dzisiaj przechodzimy do kolejnych tematów gadanka. Zostawcie koniecznie kciuki dla tej serii, jeżeli ją lubicie. Zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, wciśnijcie dzwoneczek, a ja zapraszam Was już do kolejnej części filmu. Dzisiaj pogadamy sobie o odwadze. Czy trzeba być w życiu odważnym? Co daje odwaga? Jaka jest definicja bycia odważnym dla mnie? Prosiliście o taki temat na Instagramie, także na Instagrama też Was serdecznie zapraszam, bo epizodycznie pytam się Was, o czym chcielibyście posłuchać, jak gadam. Może zacznijmy od tego, czym dla mnie jest odwaga. Jak widzicie, ja występuję tutaj w nowej odsłonie, w nowym kolorze włosów i myślę, że ten kolor włosów jest odważny i żeby się na taki kolor zdecydować, trzeba się liczyć z tym, że będziecie zwracać uwagę, co dla niektórych właśnie może być definicją bycia odważnym. Nie banie się bycia zauważonym, dostrzeżonym. Jak dla mnie, słuchajcie, odwaga to jest przede wszystkim sięganie po swoje. Jak podobał mi się właśnie taki rudy kolor włosów i chodził mi on już po głowie od jakiegoś czasu, chociaż wahałam się jeszcze do ostatniego momentu, to stwierdziłam, słuchajcie, że życie jest jedno i kiedy jak nie teraz eksperymentować ze swoją fryzurą. Musicie pamiętać, że chyba rok temu miałam rudości na głowie, ale to były inne rudości, trochę ciemniejsze. Teraz, słuchajcie, jest to naprawdę taki ognisty rudy. Co prawda on pewnie zaraz się wypłucze, no jak to te wszystkie czerwone pigmenty, ale póki jest, to cieszę się nim i jestem bardzo zadowolona, że właśnie podjęłam taką decyzję, jak chciałam, że byłam zgodna ze sobą. Jest to dla mnie jedna z definicji bycia odważnym. Po drugie, odwaga to dla mnie stawianie siebie na pierwszym miejscu, nawet jeżeli jest to niewygodne, nawet jeżeli jest to niezgodne z tym, co oczekują od Was inni. Czasem po prostu trzeba, słuchajcie, postawić na siebie, na swoje zdrowie, zarówno to fizyczne, jak i psychiczne. Trzeba też, słuchajcie, umieć słuchać siebie i trzeba być naprawdę odważnym, żeby tak jakby nie dopasowywać się do tego, co oczekują od Was inni, tylko słuchać siebie, podążać za tym, co się czuje i mieć odwagę właśnie popełniać błędy, dokonywać swoich wyborów, a nie wyborów podyktowanych czyjąś opinią, postawienie swoich potrzeb nad innymi. Dla mnie to też nie jest łatwe. Nie raz i nie dwa stawiałam czyjeś widzimisię <laughs> nad swoim, ale słuchajcie, im jestem starsza, tym uważam, że naprawdę czasem warto zwracać uwagę na to, co się czuje i czy tobie naprawdę leży to, co robisz, czy jest to podyktowane właśnie jakimiś potrzebami ze strony rodziny, przyjaciół, czy ogólnie społeczeństwa. No i wreszcie odwaga to oczywiście też dla mnie podejmowanie ryzyka. Myślę, że takie ryzyko w swoim życiu już podjęłam kilka razy, ale nie jest to podejmowanie ryzyka bezmyślnego, rzucanie wszystkiego pod wpływem emocji, broń Boże, <laughs> nie. I takie decyzje też popełniałam i zazwyczaj były one nietrafione. Podejmuję, słuchajcie, ryzyko tam, gdzie widzę szansę, że naprawdę może się udać. Tak było, słuchajcie, z założeniem swojej działalności, w ogóle z wyborem ścieżki swojej życiowej, zawodem. Tak było też z wyborem partnera życiowego, czyli Kamanka, którego już dobrze znacie. Przemyślane decyzje, przemyślane ryzyko naprawdę przynosi fantastyczne owoce. Niewiele ludzi w moim otoczeniu podejmuje to ryzyko. Sama, słuchajcie, z wiekiem zauważam, że staję się bardziej wygodna, jest mi cieplutko, jest mi miło, ale uważam, że, słuchajcie, doszłam do tego punktu w życiu właśnie stawiając na siebie i podejmując parę razy takie decyzje, które dla innych mogłyby być ryzykowne. Uważam też, że młodość rządzi się swoimi prawami i jest to super czas właśnie, żeby podejmować takie decyzje, żeby ryzykować. Po pierwsze, nie miałam wtedy zbyt wiele do stracenia, bo tak naprawdę zaczynałam swoje dorosłe życie, swoje samodzielne życie. Czy wybór właśnie zawodu, który nie był dla mnie taki oczywisty, bo ja na początku nie wiedziałam totalnie, co ja chcę robić, nie wiedziałam, na jakie iść studia i poszłam na finanse i rachunkowość, co było totalną klapą, ale jestem też takim człowiekiem, który jak coś zaczyna, to lubi coś kończyć, więc skończyłam licencjat i potem, słuchajcie, zapisałam się na dwuletnią grafikę i to już wiedziałam, czułam, że to jest strzał w dziesiątkę, po prostu lubiłam to robić. Popracowałam trochę w korporacji i założyłam własną działalność. Myślę, że ta młodość pomogła mi w tym podejmowaniu ryzyka, ale znowuż z wiekiem idzie taka mądrość, taki spokój, mniej impulsywności <laughs> w moim wydaniu, także te decyzje moje są też bardziej wyważone, chociaż nie powiem, lubię podejmować ryzyko. Czasem, słuchajcie, warto się przełamać, czasem warto posłuchać swojej intuicji i iść właśnie za tą iskierką. Po czwarte, dla mnie bycie odważnym to jest robienie rzeczy, na które niektórzy patrzą może krzywym okiem, ale które Wam sprawiają radość. Po prostu brak obaw, kto co sobie o tobie pomyśli, albo zepchnięcie po prostu tych myśli na drugi plan i zajęcie się tym, co jest dla ciebie ważne. Takim na przykład u mnie wyborem było założenie kanału i chociaż, słuchajcie, ten kanał nie przynosi mi jakichś nie wiadomo jakich benefitów, nie ma jeszcze 1000 subskrypcji, ja prowadzę go już długo, ale przynosi mi niesamowicie dużo radości. Chociaż, słuchajcie, nie każdy rozumie, dlaczego ja to robię i wiem, że dla niektórych może to się wydawać śmieszne z boku, że ja siedzę i po prostu gadam do kamery, ale mnie, słuchajcie, przynosi to niesamowicie wiele radości, satysfakcji, przyniosło mi wiele znajomości, wiele okazji. Miałam okazję, słuchajcie, współpracować z kimś tylko dlatego, że właśnie zobaczył mój film i mu się spodobało, w jaki sposób mogę zaprezentować jego produkt. Także ja uważam, że ten kanał niesamowicie mnie rozwinął. Już nie mówiąc o tym, że nauczyłam się posługiwać programem do montażu. Weszłam do tego świata od takiej bardziej technicznej strony. Uważam, że jest to niesamowicie kreatywne zajęcie i też nie każdy ma do tego predyspozycję, bo po prostu nie każdy lubi się pokazywać i gadać do kamery. Ale też wahałam się dosyć długo. Zaczęłam ten kanał dopiero po studiach. Może nie zmieniłabym totalnie swojej decyzji, że założyłabym na przykład kanał jako nastolatka, ale myślę, że na studiach już spokojnie mogłam sobie wejść w ten świat. To był jeszcze taki czas, gdzie nie było tych twórców tak dużo, kto wie. Także jeżeli macie taką myśl, że chcecie coś zrobić, ale obawiacie się, co sobie ludzie pomyślą, to pomyślcie sobie, że lepszego momentu może już nie być i że nigdy, nigdy <laughs> gwiazdy nie ułożą się w jednym rządku, nie zstąpi na Was promień z nieba i głos powie Wam tak, to jest ten czas, róbcie to. Nie, nigdy nie ma idealnych warunków, to Wy musicie, słuchajcie, o sobie decydować. Jeżeli macie ochotę coś zrobić, to ja naprawdę zachęcam, bo może to Wam przynieść niesamowicie wiele radości i satysfakcji. Odwaga to jest dla mnie działanie mimo lęku. Taką decyzją na przykład odważną jest, nie wiem, pójście na jakąś rozmowę rekrutacyjną, czy właśnie wejście na egzamin, mimo że, słuchajcie, Wy się wewnętrznie trzęsiecie, ale wiecie, że chcecie to zrobić, tylko właśnie ten strach Was ogranicza. Jeżeli mimo wszystko bierzecie się w garść i robicie jakieś rzeczy, pomimo tego, że się boicie, czy właśnie próbujecie jakichś nowych sportów, nowych hobby, fajne rzeczy w życiu nie przychodzą łatwo i największa satysfakcja jest wtedy, jak się przełamujecie, jak robicie coś, czego jeszcze jakiś czas temu myśleliście, że no chyba bym nie zrobił. Moim zdaniem właśnie odwaga to jest takie działanie mimo lęku, mimo że się boisz, idziesz w to, bo wiesz, że coś dobrego za tym pójdzie. Też słuchajcie, ja się staram tak robić. Oczywiście nie zawsze to wychodzi, ale uważam, że jest to naprawdę taka cenna umiejętność, właśnie opanowywanie stresu i działanie mimo lęku. Jest to taka umiejętność, która się w życiu przydaje. Myślę, że czas sobie zadać pytanie, czy odwagi da się nauczyć, czy jest to cecha, z którą się człowiek rodzi, czy po prostu można ją sobie wypracować. I ja Wam powiem na swoim przykładzie, że tak, odwagi da się nauczyć. Musicie ją sobie wytrenować. Oczywiście, jeżeli macie na to ochotę, bo ja nie narzucam nikomu żadnego stylu życia. Jeżeli jest Wam tak wygodnie, jak Wam jest, to jestem szczęśliwa, jeżeli jesteście ze sobą szczęśliwi, ale jeżeli jesteście taką osobą jak ja, która lubi po prostu próbować nowych rzeczy, lubi czasem zaryzykować, daję Wam znać, że odwagi da się nauczyć. Ja robiłam to w taki sposób, słuchajcie, że małymi kroczkami wyznaczałam sobie po prostu cele i nawet jak ten cel mnie przerażał, to skreślałam sobie z listy jakieś tam małe pośrednie kroki. Codziennie, słuchajcie, codziennie starałam się robić nawet jakąś jedną czynność, która mnie zbliżała do danego celu. Jak chciałam się nauczyć swojego zawodu, to zanim zapisałam się na studia, to zaczęłam się interesować jakimiś kursami i poszłam na kurs. W pracy, w której byłam, wspomniałam, że na przykład podobają mi się zadania związane z grafiką. Także to też popchnęło moje szefostwo, aby mnie wysłać na jakieś szkolenia. Może to też być, słuchajcie, coś, co chcecie zrobić, ale czego nie lubicie. Ja mam na przykład tak z bieganiem, że ja nienawidzę biegać, nienawidzę się męczyć, nienawidzę cardio. Męczy mnie to, że łapie mnie kolka za każdym razem, jak wychodzę. Ale słuchajcie, źle się do tego <laughs> zabierałam, bo po prostu teraz robię sobie to metodą małych kroczków. Nie wiem, czy kiedyś zacznę biegać, Nie wiem, czy będę biegaczem, bo nigdy nie był to sport, który jakoś bardzo mnie się podobał, ale kto wie, może jak stanę się w tym trochę lepsza. Ale włączam, słuchajcie, to do swojego życia, bo jest to coś, co chcę sobie udowodnić, że też jestem w stanie zrobić, że nie jestem człowiekiem, który nie lubi cardio. Może nie, że nie lubię, <laughs> bo że nie lubię, no to przed chwilą Wam powiedziałam, ale że coś jest poza moim zasięgiem. Nie lubię stwierdzać, że coś jest poza moim zasięgiem, no bo nie jest. No bo tak sobie myślę, że jestem tak samo człowiekiem jak inni ludzie i inni ludzie to robią małymi kroczkami, powoli, do celu. Właśnie tego da się nauczyć, tego bycia odważnym, sięgania po swoje. Tylko trzeba właśnie wyjść krok do przodu, chociaż nawet pół kroczku i ostrożnie przekraczać jakieś tam swoje bariery w głowie, jakieś swoje granice. Przynajmniej dla mnie metoda takich małych kroczków działa. Na zakończenie chciałabym podsumować, co dała mi taka właśnie wyuczona odwaga, bo ja kiedyś byłam naprawdę lękliwym dzieckiem, nie chciałam chodzić na żadne zajęcia, nie chciałam się z nikim spotykać. Przeprowadziliśmy się do obecnego miejsca zamieszkania, jak ja miałam chyba 8 lat i byłam strasznie wycofana i naprawdę włożyłam dużo pracy w to, żeby być postrzegana jako osoba odważna, chociaż ja sobie tą odwagę właśnie wypracowałam, ja nie byłam taka zawsze. Często jak mówię, że ja tak naprawdę w środku jestem nieśmiała i nie zawsze mam ochotę na robienie jakichś rzeczy, to ludzie się dziwią, że ja z natury nie jestem, wiecie, taka hej do przodu. Ale ta wypracowana odwaga naprawdę przyniosła mi w życiu wiele korzyści. Męża, bo też miałam odwagę zaryzykować. Nie wiem, czy znacie tą historię moją z Kalankiem. Uważałam, że będzie to tylko mój przyjaciel, ale postanowiłam zaryzykować i słuchajcie, jestem wdzięczna. Mam u swojego boku mężczyznę, na którym mogę polegać, który mi niesamowicie imponuje, który jest w stosunku do mnie naprawdę opiekuńczy, jest moim ramieniem, na którym ja się mogę oprzeć. Także jestem niesamowicie wdzięczna samej sobie, że zaryzykowałam i dałam temu szansę. Po drugie, oczywiście mój zawód i to, że zdecydowałam się na prowadzenie własnej działalności. Co też, słuchajcie, myślę, że otwiera mi oczy na to, jak działa biznes, na to, jak działa rynek, na to, jak działają podatki. To też mi wiele dało. Odwaga dała też mi niesamowity komfort psychiczny i takie przeświadczenie, że nie ma rzeczy niemożliwych, a przynajmniej można te rzeczy rozłożyć w czasie i do wszystkiego dojść małymi krokami. Dzięki odwadze nie boję się też podróżować. Poznałam, słuchajcie, wiele kultur i wiele krajów. Wyszłam ze swojej strefy komfortu. Nie boję się latać samolotem. Boję się jedynie, jak są turbulencje. Nie boję się też, słuchajcie, odkrywać nowych miejsc. Nie lubię jeździć dwa razy w to samo miejsce, chyba że rzeczywiście mam jakiś do niego sentyment. Nie wiadomo, czy traficie do miejsca, które Wam się spodoba. No, mieliśmy już parę takich wyjazdów, że nie byliśmy z nich w 100% zadowoleni, ale mimo wszystko jestem szczęśliwa, że właśnie wychodzę spoza tej swojej strefy komfortu i nie boję się odkrywać świata. Dzięki odwadze poznałam też wielu ludzi, zagadałam do wielu ludzi jako pierwsza, co też uważam jest super umiejętnością, żeby nie mieć takiego w sobie wstydu, żeby się odezwać. Tego też, słuchajcie, można się nauczyć. Poznałam też wiele youtuberek, mam wiele internetowych koleżanek i internetowych znajomości, za które naprawdę jestem wdzięczna i które wywiązały się w sumie tak naturalnie, dlatego że miałam odwagę założyć ten kanał i trochę do Was właśnie pogadać. Odwaga też pozwala mi robić to, co lubię, czyli na przykład właśnie tutaj odzywać się do Was i gadać o jakichś rzeczach, które dla niektórych mogą być w ogóle nieważne, w ogóle nieistotne. Ktoś może sobie pomyśleć, o czym ta laska gada, w ogóle wyłączam ją, ale wiem, że znajdzie się tutaj grupka osób, która jest ze mną od dawna, albo nawet od niedawna i która chętnie słucha i patrzy na to, co Wam pokazuję. Niesamowicie mnie cieszy, że mogę kogoś inspirować, czy to chodzi właśnie o jakieś przepisy, czy jakieś porady. Oczywiście ja Was nie namawiam do jakiejś totalnej zmiany swojego stylu życia. Róbcie to, co jest w zgodzie z Wami i właśnie to daje, słuchajcie, mi odwaga. Ja jestem w zgodzie z samą sobą, bo z tyłu głowy mam coś takiego, że no po prostu nie boję się zaryzykować, nie boję się podejmować jakichś takich bardziej kontrowersyjnych decyzji, nie boję się, słuchajcie, sięgać po to, co moje. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co Wy myślicie o odwadze, czy uważacie, że trzeba być w życiu odważnym, czy w zasadzie Wam ta odwaga nie jest zupełnie do niczego potrzebna. Przechodzicie sobie przez życie spokojnie i nie lubicie wychodzić właśnie z tej swojej strefy komfortu, czy tak jak ja macie w sobie taką żyłkę hazardzisty życiowego, że jednak lubicie czasem zaryzykować, postawić na coś w ciemno. Bardzo chętnie sobie z Wami pogadam w komentarzach. Myślę, że to już by było na tyle z tego filmu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawiajcie lajki, jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie, włączajcie dzwoneczek, a my widzimy się już w kolejnym. Do następnego. Buziaczki, pa pa!